Witajcie na kanale ORL. Dzisiaj przedstawię Wam pacjentkę 46-letnią, która zgłosiła się do mnie z zatkanym nosem, z cieknącym ropnym katarem, znaczy cieknącym takim wodnistym katarem. Ta pacjentka ma ogromne polipy w jamach nosa, i w prawej, i w lewej. Pokażę Wam obie jamy nosa i pokażę Wam jeszcze taką ciekawostkę, jak duże mogą być polipy i czasami jak mogą daleko sięgać i z przodu, i z tyłu. Zobaczycie, jak to wygląda i jak jest obraz takich polipów. Oczywiście leczenie tutaj o takiej osobie jest zdecydowanie operacyjne, bo bez usunięcia tych polipów komfortu takiego ani oddechowego, ani funkcjonowania dobrego nie będzie, więc tutaj pacjentka jest kwalifikowana do leczenia operacyjnego i po operacji powinno być wszystko w porządku, ale oczywiście zobaczcie, jak te polipy u relatywnie młodej osoby mogą być zaawansowane. Badamy teraz u pacjentki prawą jamę nosa. Widać, przechodzimy przez małżowinę dolną i przez przegrodę, widać polipy wypełniające mniejsze i większe, całą jamę nosa. Nie widać jest praktycznie w ogóle małżowiny nosowej środkowej, bo z każdej strony obrastają ją polipy. Cały przewód środkowy wspólny dolny wypełniony polipami. Teraz patrzymy, i te polipy są tak duże, że teraz zobaczcie, wchodzimy teraz, mamy teraz badanie widoczne przez jamę ustną, widzimy języczek podniebienny, widzimy na dole język i zobaczcie po stronie lewej, jak polipy sięgają daleko. Tutaj widać za podniebieniem jest ogromny polip, który sięga tak głęboko, że zobaczcie, cała ta powierzchnia, duży taki balon, który wypycha podniebienie do przodu między językiem a migdałkiem podniebiennym i od góry przez podniebienie. To jest ta część masa polipa, który rośnie do nosogardła i właściwie tutaj całe nosogardło po stronie lewej wypełnione jest polipem. No można to określić jako polip choanalny, bo znajduje się w nozdrzu tylnym, natomiast jest to przewlekłe obustronne zapalenie zatok przynosowych z polipami i taka pacjentka może również odczuwać, niezależnie od tego, że ma objawy takie nosowe, jak zaburzenia węchu, czy mogą być bóle głowy, czy katary, czy problemy właśnie z drożnością nosa. To są główne objawy, ale ona oczywiście może mieć również objawy takie pozanosowe, w tym głównie przede wszystkim problemy z połykaniem, bo tak duży polip, który podniebienie unieruchamia, może być problemy, może mieć ciężko przełykać, czy płyny, czy pokarmy stałe, jak również brak prawidłowej ruchomości podniebienia może skutkować tym, że nie będzie prawidłowo fonowała, czyli dźwięki, które będzie wytwarzała, mowy, będą niewyraźne, czy mogą być bełkotliwe, czy mogą być problemy z artykulacją. Także taka osoba zdecydowanie wymaga leczenia, przede wszystkim najpierw operacyjnego, żeby te polipy usunąć, a później oczywiście stałego leczenia zachowawczego, żeby dbać o tą jamę nosa, żeby jak najlepszej formie, jak najmniejsze było ryzyko odrostu polipów i wznowy po takim leczeniu. Także to jest ten obraz, który tutaj chciałem Wam pokazać. Zobaczcie, jak to wygląda. Podniebienie prawie się nie rusza, bo jest mocno wypchnięte po tej stronie lewej przez duży, duży polip. To tyle dzisiaj z kanału ORL. Pozdrawiam Was serdecznie, Rafał Chmielewski.